Cześć, nazywam się Cyprian Poniedziałek i gram na pozycji skrzydłowego. Sytuacja była bardzo dynamiczna, trener do mnie zadzwonił, zaproponował współpracę, przyjechałem, dogadaliśmy się i jakoś to poszło. Uważam, że warunki do rozwoju są bardzo dobre. Mamy fajne boiska, rozbudowany jest sztab trenerski, treningi są mocne, także mam nadzieję, że będę, będzie tylko z tego pożytek. Myślę, że najlepszy zawodnik, z którym, z którym przyszło mi grać i trenować, to jest Wojciech Łobodziński. Jego nie trzeba nikomu przedstawiać, ale myślę, że jeszcze taką postacią, która w przyszłości będzie błyszczeć, to Piotr Samiec-Talar. Moim takim marzeniem e, niezwiązanym z piłką to byłoby wybrać się w podróż dookoła świata. Najlepiej wspominam mecz w Centralnej Lidze Juniorów, gdzie byłem zawodnikiem jeszcze wtedy Śląska Wrocław. Wygraliśmy wtedy u siebie we Wrocławiu na Oporowskiej trzy zero z Legią Warszawa, a ja zdobyłem dwie bramki. Kto ma na mnie największy wpływ? No, myślę, że ja sam na siebie mogę mieć jedynie wpływ, nie? Rodzice pomagają mi, zawsze wspierają, dziewczyna jakoś kierunkują, ale, ale taki wpływ to o wszystkim ja decyduję, o czym chcę. Ostatnio mam taki rytuał przed meczem, że przed każdym spotkaniem muszę zjeść banana i gorzką czekoladę. Najbardziej denerwują mnie komary, bo jednak ostatnim czasem jest ich za dużo. W wolnym czasie lubię bawić się z moją młodszą siostrą albo na przykład grać w różne gry na PlayStation. Wydaje mi się, że moją największą wadą na boisku jest gra głową. Według mnie moim największym atutem na boisku jest dribbling i szybkość. Mam kilka tych ksywek w sumie, wszystkie wzięły się od imienia. W domu rodzice czy siostra mówią na mnie Cypi, dziewczyna mówi Cypuś, a koledzy z drużyny wołają Cypek albo Cypo. Myślę, że takim najważniejszym dla mnie cytatem jest, są, są słowa graj zawsze do końca.